Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, witam Was w kolejnym kroku i w kolejnym dniu szklaneczka soku z Reginą, więc witam Was bardzo serdecznie właśnie łykiem soku z selera naciowego. Mam nadzieję, że Wy też już pijecie albo już jesteście po wypiciu tej szklanki, ale cieszę się, że jesteście, że wskakujecie, że są już osoby, które nie mogą się doczekać, co tam będzie następnego dnia. Ja sama nie mogę się doczekać, co będzie następnego dnia, żeby się z Wami połączyć. Jaki dzisiaj krok właśnie do tego, żeby zatrzymać, utrzymać szczupłą sylwetkę, żeby mieć tą taką witalność albo żeby schudnąć. Taki kolejny krok dzisiaj, o który zamieniłam z innym dniem, tylko dlatego, że właśnie jestem praktykiem i przez to moje doświadczenie postanowiłam zamienić ten plan, który miałam przygotowany na dzisiaj. Jest troszkę w innym czasie, ale to, co przychodzi mi dzisiaj, zmieniłam od rana. I kochani, dzisiaj będę mówiła o śnie. Dzisiaj będę mówiła o tym, jak ważny jest sen właśnie po to, żebyś schudła, żebyś schudł. Sen jest kluczowym tutaj elementem i zastanawiam się, jaka jest Twoja dzisiaj energia, jaka jest Twoja witalność, czy jesteś wyspana, czy nie, czy jesteś wyspany, czy nie. Jak u Ciebie wygląda ten sen? No u mnie dzisiaj właśnie nie bez powodu ten temat, dlatego że wczorajszy dzień to krótka moja historia, a może zanim to powiem, to się przedstawię dla tych, którzy wskakują nowi. Ja nazywam się Regina Bukowska i tutaj codziennie przez 5 dni od poniedziałku do piątku jestem z Tobą o 7:10, poruszając różne tematy z płaszczyzn życia jako praktyk i jako osoba, która cały czas praktykuje w taką pozytywną ścieżkę, idąc pozytywną ścieżkę i do zdrowia, i w filarze podróży, i w filarze motywacji, i w filarze stylu, wizerunku, jak i również w detoksie. Nie bez powodu ten sok. Kochani, dzisiaj o sen, <laughs> wracam do tego snu, a właściwie jego braku. Wczoraj historia taka, cały dzień gdzieś tam w wirze, w pracy, dużo działań, w zespole kilku osób, harmider, cały czas pełna koncentracja i zapomniałam o jednej kluczowej rzeczy, którą już mam w sobie, ale zapomniałam, nie miałam możliwości i zdałam sobie sprawę, jak ważna jest ta czynność, ta rzecz, która pozwala zasnąć, która pozwala odpocząć, która pozwala się zresetować, a mianowicie oprócz tego snu, o którym mówię, ale ten brak snu jest wynikiem braku złotej godziny dla siebie, braku relaksu, braku odpoczynku i skupię się na jednym i na drugim. Po pierwsze sen. Jak ważny jest sen? Brakuje witalności, brakuje energii. Oczywiście sen jest tutaj kluczem do tego, żeby mieć doskonałą sylwetkę albo dobrą witalność. Co jeszcze? Kiedy masz nieregularny sen, o właśnie, bo nasze ciało uwielbia być w rytmie, tak sobie zapisałam dzisiaj dla Was. Ciało uwielbia być w rytmie, uwielbia mieć zachowany rytm, taka jest nasza natura i w momencie, kiedy mamy to zaburzone, no to później zaczyna się harmider w organizmie i między innymi też to, że mamy brak snu. Jesteśmy niewyspani, ponieważ nie mieliśmy tej swojej relaksującej godziny. Jesteśmy niewyspani. Jak jesteśmy niewyspani, no to jesteśmy rozdrażnieni. Jak jesteśmy rozdrażnieni, no to co? Sięgamy po cukier. A jeżeli sięgamy po cukier, żeby sobie podnieść tą energię, no to to ma bardzo duży wpływ i przełożenie na wszelkiego rodzaju dolegliwości, które później następują i to jest zamknięte koło. Jakie dolegliwości? No to co? Jakaś insulinooporność, przemęczone nadnercza, wynik stresu, no bo jesteś rozdrażniony, tak? Później jakieś tarczycowe problemy. To wszystko ma wpływ na to również jako element snu i tej złotej godziny ważnej. Taki schemat, gdzie nie będziesz mieć dobrego snu, nie doprowadzi Cię do doskonałej sylwetki, ponieważ później będzie, a jeżeli na przykład chudniesz, bo jesteś zestresowany, no to inne elementy są chore, nie uzdrowisz swojego ciała. Więc tutaj co jest ważne, godzina 22, relaks, tak? Złota godzina dla siebie w ciągu dnia. Badania nawet mówią, że około godziny 22 już nasz organizm powinien się wyciszać i to jest kluczowe i to jest bardzo ważne. Słuchajcie, <clears throat> co... A właśnie, i teraz pytanie mi zadasz. Teraz zadasz mi pytanie, co zrobić, kiedy nie chce się spać? Co zrobisz, kiedy masz kołatanie myśli i mówisz, dobra, położę się o 22, kiedy w ogóle nie chce mi się spać, kiedy jakieś zadania, które mam do wykonania, są nieskończone, albo na przykład książkę chcesz poczytać, albo przy komputerze jeszcze posiedzieć. No, zrób coś dla swojego organizmu. Co możesz zrobić, żeby... Ja przynajmniej co robię, kiedy mam takie właśnie kołatanie myśli, nie mogę zasnąć, nie jest ten czas nie jest ten czas relaksu, albo położyłam się zbyt późno spać, bo na przykład za późno zjadłam, albo jakieś tam inne były przygody, że nie mogłam zasnąć. Więc zamykam wszystkie zasłony, żeby było jak najciemniej w pokoju. Komórka odłożona zupełnie w innym pomieszczeniu, na przykład w kuchni, czy w innym w ogóle przedpokoju, tak, żeby nie było żadnego światła, żeby nie było żadnej lampy, żeby nie biły Ci światła z zewnątrz. Ciemne zasłony, rolety, jeżeli masz, najciemniej jak się da, albo są też takie na oczy, takie, nie wiem jak to się nazywa, ale takie właśnie przysłonki, żebyś miał tylko ciemno. Mówi się i badania też mówią, że niebieskie światło, takie diody niebieskie, one bardzo źle wpływają również na nasz organizm, a nasz organizm, jak wiadomo, odpoczywa podczas snu. Podczas snu, więc to jest czas naprawiania organizmu i czas regeneracji, więc w momencie, kiedy są problemy takie ze stresem, no to niestety nie idzie to w dobrym kierunku zdrowia. 22 w łóżku, ale podczas dnia bardzo ważna rzecz to jest właśnie złota godzina. I w momencie, kiedy ja wczoraj na przykład miałam taki dzień intensywny, nie mam doskonałego snu, no to zobacz, co się dzisiaj dzieje. Ja też <clears throat> wstałam nie tak, jakbym chciała, to już jest pierwsze, a po drugie, ten dzień dzisiaj może być inny, więc kochani, kiedy wyregulujesz sen, wstajesz 5 rano, pełen energii, pełen wigoru, dzień się układa inaczej. I ja Wam powiem, jak dzisiaj będzie wyglądał mój dzień, to jest propozycja być może też dla Ciebie, żeby mieć wysoką energię, żeby być produktywnym, wydajnym, efektywnym i żeby tryskać radością, no to co? Jedz najpóźniej, kiedy się da. Czyli dzisiaj ja wypiję sok z selera, ja później sobie wypiję może szklankę wody z cytryną, bo tak lubię i będę jadła najpóźniej jak się da, żeby utrzymać tą formę energii, tak? Żeby nie jeść, żeby nie przeciążać mojego organizmu, więc zjem najpóźniej jak się da. Nie wiem, która to będzie godzina, nie będę się katować i mówić o tej i o tej koniec jak żandarm. Nie, ale zjem najpóźniej jak się da. Później, na ważny punkt, wyznaczam sobie jedną złotą godzinę dla siebie. I ta złota godzina to nie jest czas, kiedy idziesz z mężem na spacer, ponieważ z mężem przenosisz sprawy na zewnątrz, idziesz sam, jesteś sam ze sobą tylko i wyłącznie, z żadnym kolegą z pracy, z żadną koleżanką, z żadnym dzieckiem, nie. Sam ze sobą totalnie. Ubierz się w jasny kolor, ubierz się w pozytywny kolor, zlikwidujesz stres. Nie wiem, jaki Ty masz pomysł na doskonały sen. Napisz w komentarzu, jak wprowadzasz Ty u siebie zmiany takie właśnie, żeby sen był wyregulowany, żeby był doskonały, jak Ty tryskasz energią, żeby właśnie pomóc też innym wejść na ścieżkę dobrego samopoczucia, dobrego zdrowia. Widzimy się jutro 7:10, kochani, z następnym krokiem, jak w naturalny sposób schudnąć. Złota godzina i dobry sen to jest klucz. Pozdrawiam serdecznie.